Tu dzieci mają głos.
Sami opowiadamy o książkach.
I nie tylko.
Dzień dobry. Dzisiaj książka pod tytułem Mój brat czarodziej, opowieść o Julianie Tuwimie, autorka Anna Czerwińska-Rydel, wydawnictwo Literatura. Cześć, Stasiu.
Cześć.
Ty znasz Tuwima?
Znam.
A jakie na przykład, co takiego ciekawego napisał?
Lokomotywa, ptasie radio.
Okej, dla dzieciaków.
Tak, też dla dorosłych, ale to takie mniej znane, no bardziej znane jest z wierszy dla dzieci.
Okej. Książka opowiada o jego dzieciństwie. Co jest w niej interesującego?
Ciekawe jest to, że opowiada, jakby narratorem jest siostra Tuwima, Irenka, która jak się urodziła, to Tuwim miał już 4 lata.
Młodsza siostra opowiada o swoim bracie. No i jaka jest to opowieść?
Jest to opowieść bardzo ciekawa, interesująca o tym, że Tuwim wpadł w najróżniejsze bziki. Zaczęło się od bzika chemicznego, z tego co pamiętam, ale odkąd sobie poparzył rękę całą, no to wpadał w kolejne bziki, chociaż potem z kolegą Maxem robili jakieś ładunki chemiczne i potem były wrzaski sąsiadów, ale oni już byli daleko.
Miał bardzo <laughs> wiele, <clears throat> rozumiem, zainteresowań. Narobił własne perfumy, starał się, no miał bardzo wiele takich swoich pasji.
Po prostu oddawał, wymyślił nowego bzika, to się mu oddawał.
Ciekawski dzieciak.
Tak.
Dobra, a dlaczego czarodziej? Bo tego nie jestem w stanie zrozumieć. Wytłumaczysz mi?
Tak, dlatego, że no, pierwsze co tam niby zaczarował, to że jak sobie leżeli w łóżku,
Ale kto leżał?
no siostra, znaczy tak siostra z Tuwimem, no oczywiście w oddzielnych łóżkach, to na oknie pokazał, że jest tam jakaś dżungla na tym oknie.
Aha.
No i że tam jest bardzo gorąco I ta siostra zaczęła odtąd wierzyć, że jej brat jest czarodziejem, ale potem czarował też inne rzeczy.
Czyli złapał następnego bzika.
Szczerze, to on tak był od początku.
Był dobrym czarodziejem?
Tak.
Co takiego wymyślał, co takiego czarował?
Na przykład czarował, że pokazał siostrze wielką niedźwiedzicę na niebie, albo przywiózł magiczne patyczki, albo magiczną pocztówkę.
Myślisz, że fajnym był starszym bratem?
Tak, też bym chciał takim być.
Ja myślę, że jesteś.
Dzięki.
Słuchaj, a <clears throat> historia dzieciństwa małego Julka, czy wszystko wskazywało na to, że zostanie tak wybitnym pisarzem? Powiedz mi.
Nie, w sumie to od początku to było, że miał jakieś tam swoje bziki i inne jakby i niczym innym się tak, znaczy tymi wierszami się raczej nie interesował. Potem się zaczął interesować i właśnie zaczął je pisać.
Tak. Interesował się żywo dziadami Mickiewicza na przykład, których jako dziecko zupełnie nie rozumiał, ale tyle razy je czytał, starał się pojąć właśnie naszego polskiego wieszcza. A kiedy mu wpadło do głowy to, żeby zacząć pisać dla dzieci? Czy jest coś o tym napisane tutaj?
Jest tak jakby pod koniec książki, ale nie chcę wszystkiego zdradzać. Przeczytajcie sami.
Książka napisana bardzo fajnym językiem dla dzieci.
Tak, bardzo czasami się troszkę pośmiałem, czasami zapierało mi dech w piersiach, ale cały czas książka trzymała w napięciu.
I to jest właśnie fajne. Bardzo, bardzo wartościowa i ciekawa pozycja.
Tak, bardzo fajna, znaczy bardzo ciekawa biografia Juliana Tuwima.
Słuchaj, to teraz jak będziesz na przykład czytał jego wiersze, to będziesz miał w głowie jego obraz, jak on był dzieckiem, jakim był czarodziejem.
No i jak wyczarował te wiersze.
O, dobrze powiedziane. Polecamy?
Polecamy
Zdecydowanie.
dla każdego dużego i małego.
Dziękuję ci bardzo.
Proszę.